Dzień doberek, a raczej dobry wieczór. Z racji tego, jaka jest godzina, to sobie wolę powiedzieć wieczór. Także witam ponownie w mojej kuchni. Dzisiaj na celownik sobie postanowiłem wziąć grę o nazwie, która jest podpisana oczywiście Twilight Nightmare, czyli Koszmar Twilight. Jak można zauważyć, gra powstała na Halloween, czyli good job, duży dla twórcy. Chce nas przestraszyć. Okej, to gra zaczyna się tak, że jest tak, muzyczka na pewno jest w menu, bardzo przyjemna. I tak, jest bardzo dużo opcji do wyboru, czyli start, ustawienia albo exit. Tradycyjnie wybiorę sobie ustawienia i jest tylko opcja grafiki. Fajnie. Dobra, to chyba nie mamy nic innego jak kliknąć start. Fajny ekran ładowania. Otóż tak, dzień przed nocą koszmarów Twilight przeczytała dziwną książkę i nieoczekiwanie... Ale spadła. Ale się glebła. O, jakiś fajny duch tam lata. O. Wsadem się movementuje, space'em się jumpuje i coś tam było. Chyba myszką się klika na coś. Dobra, to jak można zauważyć... A, fajny skok. Polecam. Fajny duch tam lata. To tak. Oczywiście gra wygląda, że jest typu point and click. Tyle, że da się jeszcze tak jakby własnoręcznie sterować postacią. Tak zwanym wsadem. Dobra, mam klucz, czyli pewnie muszę tutaj wejść. Ogółem tam było, że Twilight przeczytała dziwną książkę i nieoczekiwanie się przeniosła gdzie indziej, czyli można powiedzieć, że to jest taka jakby historia z Twilight Escape, bo pamiętam, że w Twilight Escape też było tak, że tam Twilight czytała jakąś książkę, czy tam jakiś zwój, czy coś takiego i to ten... I to się okazało tam jakąś teleportacją właśnie do Teleportacją nieoczekiwaną i przeniosło Twilight do lochów, z których musiała uciec. No. Dobra, to tak widzę fajnie, że gierka fajnie chodzi. Oczywiście w skrzyni mamy klucz teraz. Co my tu mamy? Mamy komin, mamy dynię, mamy kapelusz, który sobie leży. Nie mogę go założyć. Mamy beczkę, w której nic nie ma. Mamy dynię, mamy drewno. Mamy świeczkę, która się nie świeci. Mamy to, mamy dynię. Jeszcze większą. Dobra, to nie pozostaje nic innego jak przejść do przodu. Dobra, i co my tutaj teraz mamy? Mamy jakieś lochy. I mamy dziurę do... Mamy dziurę, do której fajnie sobie spadłem. Okej, czyli zgaduję, że tu nic nie ma fajnego. Także musimy iść pewnie na górę. Czemu tutaj nie ma sprinta? Jakoś źle się czuję, że muszę tak sobie dreptać powoli. O, deski. O, skolektowałem deski. Fajnie. Tu jest jakaś dźwignia, jakaś... Co to jest? Okno? Dobra, ciąg za wajchę krąg. I wracamy sobie. Tu też coś jest. Ławka, na której nie mogę usiąść. Kufer. A, fajny kufer, w którym nic nie ma. To po co jest ten kufer, jak nic w nim nie ma ciekawego? Dobra, nieważne. Schodzimy sobie na dół. Idziemy sobie dalej. Deski pewnie są po to, żeby właśnie było pokazane, że tu je muszę położyć, te deski. I co dalej? I tu jest jakieś drzwi są, których nie mogę otworzyć. Chyba muszę wejść tutaj. Dobra, i co my tu mamy? Jest świeczka, jest dziwna dynia fajna. I dalej idziemy. I są jakieś kryształy. Jest czegoś więcej. Klucz jest na pewno, który muszę podnieść. Są jakieś monety i jest jakiś szkielet, który nie wiadomo skąd się tu wziął. Taka pewnie ozdoba halloweenowa. Pewnie to nie jest jakiś prawdziwy człowiek, który tutaj właśnie leży. Ale w sumie nie wiadomo, co się tutaj stało takiego ciekawego. Dobra, to klucz pewnie będzie tutaj do tych drzwi. Zgaduję. Nie? Dziwne. Do czego jeszcze mogę klucza użyć? Tam niby było jakieś okno takie zamknięte, to może do tego będzie ten klucz. Dobra, to idziemy sobie znowu na górę. I znowu. I dalej. I jeszcze muszę... Kurde, czemu nie mogę tu biegać? Wkurza mnie to trochę. I co? O, do tego był klucz. No.
A. I się tepłem do... Tak, klucz mi zleciał, fajnie. Dobra, to... Zgaduję, że ten klucz jest do tych drzwi, których nie mogłem wcześniej otworzyć. Także idziemy tutaj. Idziemy dalej. O, no. Pozwólcie, że... O kurde, ale trzeba manewrować pomiędzy tymi strasznościami. Oj, no. No. Kurde, duchy. Co te duchy? Dziwne jakieś. A tam w ogóle nie straszne. Już wolałem Pinkamena, jak mi... Już wolałem Pinkamena, jak mi na pulpit wyskakiwało. Dobra, idź. I znowu. Let's go, let's do this, boys. Dobra, to je trzeba jakoś tak śmiesznie manewrować te duchy, ale nie wiem jak. Chyba, że... Czekaj. Chyba, że to trzeba jakoś tak... Nie tak. W ogóle te duchy jakoś tak śmiesznie się tak... Nie rozumiem. Te duchy jakoś się tak zsynchronizowały, że wcześniej leciał jeden po drugim, a teraz latają tak, jakby się nie dało w ogóle przejść. No, fajnie. I znowu. I dalej, jeszcze muszę. Dobra, to pewnie wrócę do was, jak ja przejdę, także ZW. Szybciej uciekaj, uciekaj! Dobra. Powróciłem do was, przeszedłem dalej i idę dalej i mam ekran ładowania. I gdzieś jestem dalej, w jakiejś ciemności. Twilight oczywiście rozświetliła sobie roga, żeby widzieć co i jak. Tu jest jakieś wiaderko, z którym nic nie mogę zrobić. Idę dalej. O! Kolizję to ma. O nie, co to tam znowu jeździ? A. Chciałem sprawdzić, czy się da spaść i da się spaść jednak, no. Okej, to już wiem, co się stanie. I co to jest teraz? Alo, panie drzewo. Straszne. O, miecz! Tarcza! Ja bym to chętnie przyjął, chociaż na duchy to nie działa. To by była głupota w sumie trochę, ale dobra. O, no! Ty! Wstręciuchu. Zobaczysz, kurde, zaraz cię wyminę. Ciekawe jak długi jest ten korytarz, w którym sobie leci. Dobra, to na dole coś tam jest. Tu jest jakiś stolik.
Tu są jakieś drzwi, do których nie mogę przejść. O, jedzie! W ogóle ten duch to jest... W ogóle ten duch ma oznaczenia takie jak, kurde, ten jak karton. Fajnie, że mnie kartonowe duchy zabijają. Dobra, to gdzie ja muszę iść w takim razie? O, jakąś dźwignię widzę. O nie, jedzie! Nie, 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 jedź. O. Dobra, ciąg za wajchę znowu, krąg. O, rozświetliło się. I muszę iść chyba iść tędy. O, kilof, którego nie mogę podnieść. Pewnie tu muszę iść na dół. Tak, dalej. Ło, ale dynia, ale beka. Ale beczki, ale fajne wszystko. Dobra, to są dalej jakieś beczki. Idę dalej. Wejście na górę? Co to jest? Sarkofag. O, fajnie. Trumny. Więcej trumien. Więcej grobów. Więcej ripów. O, klucz. Korony nie mogę podnieść. Szmaragdu nie mogę podnieść. No co tu kurde, Sonic był, że tu jest kojarzy zielony szmaragd? Nieważne. Pewnie ten klucz będzie do tych drzwi, za którymi świeciło na fioletowo. Tak zgaduję. Dobra, to... I co, i ten duch zniknął, czy nie zniknął? Bo już go nie słyszę. A, you have completed the game. Przeszedłeś grę. Nie. Fakt, jeśli chcecie więcej, ale dołączacie na Jama zbyt późno. But we intend to complete the project. If you want to get the full story, you can... Czyli jeśli chciałbyś pełną historię, zafollowuj developmenta here. Spoko, może zafollowuję, jak będzie chciał. Ale nie wiadomo, czy będzie chciał stworzyć full story, bo jak widzicie, gra jest w wersji demo, więc zbytnio tutaj dużo już nie mogę zrobić. Ogółem bardzo ciekawe. Można powiedzieć, że takie Twilight Escape, tylko że w wersji takie trochę 2D połączone z 3D.
Ciekawa historia, której Twilight przeczytała książkę, która ją przeniosła do zamku jakiegoś. Można powiedzieć, że też trochę do lochów. No i w sumie tyle z tej historii. Przeszedłem przez jakieś drzwi i dalej nic nie poznamy, bo ponieważ gra jest w wersji demo. Także ja się z tego miejsca będę z wami żegnał. Co więcej mogę dodać? Po prostu do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie i cześć.